Zarząd P K O L u przyjął uchwałę rekomendującą zgłoszenie prezydenta Andrzeja Dudy na członka Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego.
Słuchajcie, i to jest, to jest piękne, to jest robota marzenie.
To jest cudowne.
O.
No.
Bo co robi taki człowiek? On potem nam jeździ.
W M K O, w M K O L u. Jesteś członkiem M K O L u, no.
Tak.
Rzeczywistym, żeby nie było, że nierzeczywisty.
Rzeczywistym członkiem. Nie.
Jakiś kraj mówi, dobra, zrobimy u nas olimpiadę. I tam przyjeżdża do nich pan Andrew i tak na przykład bada, czy to może tu być?
Mhm. I, I oni muszą go gościć, żeby on dobre wrażenie odniósł.
Goszczą go. Dokładnie.
Tak, on mówi, a tu mi tak, tak się nie podoba. Tu.
Ja mówi, i tu bym widział stadion.
Dajcie mi jeszcze tej zupy spróbować, nie?
Tą drogę, po, no, ale też musi jedzenie sprawdzać, żeby tam potem olimpijczyki nie jadły byle
Tak, tak, tak.
Ale patrzcie,
czego i ten.
Czy wina dobre mają?
opłaciło, opłaciło się na tych nartach popylać.
Wina też.
Po prostu popylasz w każdy sezon i ktoś cię wypatrzy.
Mhm.
Tak.
Tak, i pan Andrzej Duda bardzo dobrze gra w narty.
To jest...
Słuchajcie, a kto wie, skoro on tak dobrze gra w narty, że może pan Andrzej Duda zostanie kiedyś takim tym szefem, dowódcą M K O L-u.
Mhm. A.
Może.
Najwyższym M K O L-owcem świata. A przecież to jest tak, jakbyśmy mieli swojego papieża.
Mam, mam...
Tak.
Tak. No.
Prezydenta Polaka.
Fajnie będzie.
Trzymamy kciuki, żeby tak właśnie się stało.